Dzień dobry, witam na konferencji prasowej związanej z podpisaniem kolejnej już umowy sponsoringowej pomiędzy Jagiellonią Białystok a kompanią piwowarską, właścicielem marki ŻUBR. Jest z nami pan Igor Zajda, Junior Brand Manager marki ŻUBR, pan Jarosław Rudnicki, wiceprezes zarządu Jagiellonii Białystok. Na początku poproszę o głos naszego gościa, pan Igor Zajda.
Witam. Tak jak wspomniała Agnieszka, spotkaliśmy się tutaj, żeby poinformować o fakcie przedłużenia kontraktu sponsoringowego z klubem Jagiellonia Białystok na kolejne dwa lata. Jest nam niezmiernie miło z tego powodu, ponieważ nasza współpraca układa się już od dłuższego czasu. W różnych formach wspieramy Jagiellonię od dwa tysiące piątego roku. Od sześciu lat obejmuje nas kontrakt sponsorski, w ramach którego jesteśmy sponsorem głównym klubu. No i taka, licząc z kolejnymi dwoma, z kolejnymi dwoma latami, które, na które teraz przedłużyliśmy kontrakt, dziesięcioletnia współpraca jest, myślę, czymś unikatowym, jeśli chodzi o współpracę na, pomiędzy klubami polskiej ekstraklasy a wybranymi markami. Myślę, że to jest bardzo cenna wartość zarówno dla nas jako kompanii piwowarskiej marki ŻUBR, ale również dla klubu Jagiellonia, kiedy możemy na, so-, na sobie wzajemnie polegać przez tak dłuż, długi okres. No i chciałem też podziękować z tego miejsca klubowi za negocjacje, za to, że udało nam się spotkać, myślę, w satysfakcjona-, w satysfakcjonującym miejscu, jeśli chodzi o wzajemne oczekiwania. Teraz tak naprawdę to, co przed nami, to realizacja tego kontraktu i zrobienie wszystkiego, żeby w ramach tej współpracy kolejne rzeczy dookoła zarówno klubu, jak i kibiców miały miejsce, żeby, żeby coraz efektywniej ta współpraca wyglądała i przekładała się na no przede wszystkim kibiców.
Witam serdecznie wszystkich. Proszę Państwa, dla mnie miła rola została, bo mogę dziękować kampanii piwowarskiej za to, że jest z nami. Sześć lat już minęły, dwa kolejne zostanie, została umowa podpisana. Najważniejszym chyba elementem jest, że to jest lider polskiej sprzedaży piwa. Jest producentem marki ŻUBR. Oczywiście marka ŻUBR to jest nasze piwo białostockie i możemy oczywiście to piwo reklamować, być tutaj, mieć przy sobie tak dobrego sponsora, to dla nas jest zaszczyt. Mamy nadzieję, że na tym nie przestaną. On, ja, kompania piwowarska jako producent marki ŻUBR jest liderem. My też chcemy być liderem, nam jeszcze troszkę brakuje, musimy nad tym popracować, ale jeśli się ma tak dobrych sponsorów, będziemy wspólnie na pewno się rozwijać w wspólnym kierunku i będziemy osiągać wspólnie sukcesy. Yy, przy okazji chciałbym dla pana Igora Zajdy wręczyć mały prezencik z naszej klubu nas-, naszej Jagiellonii i podziękować, żeby mógł przekazać swoim przełożonym, że jesteśmy z tego bardzo zadowoleni i jesteśmy dalej otwarci na dalsze współpracę. Dziękuję bardzo. Panie Igorze, bardzo proszę. Tutaj koszulka z podpisami, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
I tu jest ogromne podziękowanie. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Prosimy o więcej.
Dziękujemy również.
Tak, to ja myślę, że tak, jak jest bardzo dobry sponsor i oczywiście kompania piwowarska ma bardzo dobry marketing, to może nam też podpowiadać, co mamy zrobić i żeby tutaj wspólnie działać na zasadach marketingu. My mamy młody marketing, ale rozwojowy, także będziemy się rozwijać. Tutaj trzeba dodać, że Rada Nadzorcza, cały zarząd, pracownicy są z tego zadowoleni, tak? I, i bardzo dziękujemy. To jest najważniejsze, że szukamy tej płaszczyzny i tę płaszczyznę zawsze znajdziemy.
Panie Igorze, może pan jeszcze dodał?
Zawsze to jest jakiś kompromis. Tak jak powiedział tutaj prezes, obie strony są zadowolone z tej kwoty, która została ustalona.
A z jakiej kwoty, panie?
Natomiast kwota jest oczywiście objęta tajemnicą i tutaj nie będziemy jej podawać. Możemy rozmawiać bardziej pod kątem tego, jak ta współpraca będzie się dalej układać.
Klub, klub generalnie jak będzie miał narzędzia, to zawsze będzie stawiał na duży rozwój i wtedy może coś zrobić. Wszędzie są potrzebne narzędzia, żeby osiągać wynik. Do tego my dążymy, żeby to wszystko dostarczyć dla klubu dzięki właśnie sponsorom.
Ja nie zwróciłem uwagi, na koszulce jesteście obecni?
Nie, na koszulkach nie jesteśmy obecni, to są głównie względy prawne, nasze wewnętrzne również ustalenia, jeśli chodzi o kwestie związane z odpowiedzialną sprzedażą alkoholu. Wiem, że w, kosz- w barwach Jagiellonii grają też czasami piłkarze, którzy jeszcze nie skończyli osiemnastu lat. Zgodnie z naszą polityką wewnętrzną kompanii piwowarskiej no nie możemy wtedy naszych symboli, logo prezentować na tych piłkarzach, dlatego tutaj nie, natomiast jak gdyby no, mamy inne świadczenia w kontrakcie, które gwarantują satysfakcjonujący poziom brandingu, czy to na stadionie, czy, czy, czy przy bandach dookoła boiska. Tak naprawdę jeśli chodzi o to, jak będzie trochę układała się ta współpraca, bo do tego to się sprowadza, no to oczywiście nie jest tak, że jako marka chcemy zainwestować w kontrakt sponsorski i nic z tym dalej nie robić. Jak gdyby istotą sponsoringu, przynajmniej w naszym rozumieniu, jest to, żeby kontynuacją kontraktu były też odpowiednie działania skierowane głównie do kibiców, które się wydarzą. Do tego w ramach kontraktu mamy pewne świadczenia przekazane przez Jagiellonię, chociażby w postaci biletów na mecze, które będziemy wykorzystywać stosownie do potrzeb. Pewnie będą odbywały się różnego rodzaju akcje konsumenckie tego typu promocje. No, no i jak gdyby będziemy starali się inwestować również w rynek i w to, żeby pewne rzeczy związane z Jagiellonią działy się pośród konsumentów.